Siema widzowie, dzisiaj też nagrywam z A C M C. Znowu mam jakiegoś teammate'a, tylko do niego napiszę. O, tutaj. Ym, chodź pod strefę P V P. Chodź pod strefę P V P. M I C H A L ja już nagrywam. Michał, ja już nagrywam. To co robimy? To co robimy? Zapytam się go. No nie wiem. To co robimy? Znowu muszę napisać, bo nie odpowiedział. Michał, to co robimy? Może coś odpowie fajnego, nie wiem. Ym, jaki masz set? Jaki masz set, Michał? Jaki masz set, Michał? Jestem bardzo ciekawy może. Uuu, Hogwartu. Ja Horkrus. Ja Azkabanu. Mam prawie cały Azkabanu. Tylko butów mi brakuje. A ja Azkabanu, Michał. Dobra. To chodź.
Nie wiem, gdzie on jest. O kurde. W sumie... Kurde, nie, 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 błagam, nie, nie. Nie chcę zginąć z takimi itemami. Dobrze. No. Yy. Mi, C H L. Poczk. Musi mi się skończyć antylogout i... No nie wiem, no. Myślę, że fajny chłop. To nie wiem, czy się z nim zakolegować, czy go może zabić. Nie wiem. Mm, ja bardzo się boję, zginąłem już dziś z całym Azkabanu i nie wchodzę dziś na P V P. Ok, Michał. Okej, Michał, to poczk... Czyli poczekaj. Yy, to poczekaj, Michał. Yy, spawn. Yy, Michal Choc pod enchant. Hmm, może go zabiję, wtedy będę miał itemy dla mojego kolegi. Może z nim zagram. Yy... O! Dam mu coś, a później może go zabiję, tak będzie dobrze. Yy... Może dam mu jeden język bazyliszka. To nie jest aż tak dobre przecież. No, pewnie się ucieszy. I co? I co? I co? Ho, znam fajne miejsce na P V P i Z R U B M Y tam dom ko X U W. Ok. Nie wiem, aby się zgodził wtedy go sklepie. Odkłada i ty. Chyba. Oby zostawił zbroję.
Okej. Jeny, ktoś tak live'ami robi. Pytam się Michał, okej. O, nie, ktoś ma laga, albo ja mam laga, ja mam laga. Przez chwilę miałem. Gdzie on jest w ogóle? Mysg mi. Hał? To chodź pod strefę P V P. Nie ma takiego gracza na serwerze. No kurczę, wyszedł z gry. O, tu się jakieś koksy biją. Może do nich dołączę. Albo sam później zostanę sklepany, a więc wątpię. Bo nie mam za dobry hitu. No, a Aksabanu. A to mam też Horkluska. O, przeze mnie, przeze mnie! Dobrze, lecę, le, lecę, lecę. Lecę, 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 lecę. Kurde. Bym zabił. Kurde. O nie, dobra, tutaj mam jeszcze fajerwerki. O nie, nie, nie. Nie, błagam, żeby mnie nie zabili. Nie chcę, żeby mnie zabili. A, Azkabanu to nie są za dobre itemy. Jakichś freaków tu jest dużo. S G mi. Nie ma go. Ajajaj, to wyszedł. No niestety, ile już nagrywam. Oj, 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 to zaraz muszę kończyć. Niestety. Mm. O nie, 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 nie. Jest tutaj nadal? Dobrze jest. Um, pozabijam jeszcze jakichś freaków jednego może. Nie, już skończę. Jutro nagram kolejny. To pa.